Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Fox Garden. Dzisiejszym tematem będą tanie naświetlacze z Biedronki. Zakupiłem taki naświetlacz do testów, żeby nagrać dla Was filmik i jednocześnie, żeby sobie tutaj troszkę przed tunelem foliowym teren oświetlić. Nie robię tutaj oczywiście żadnej reklamy, nikt mi za to nie płaci, ani Biedronka, ani producent tego urządzenia. Chciałbym po prostu zrobić dla Was taki test, czy to warto kupić, czy tego nie warto kupić, jakiej to jest jakości, czy to dobrze świeci, czy słabo świeci. No i słuchajcie, myślę, że przejdę do rzeczy i zobaczymy, jak to wygląda. No i dobra, mamy to w ładnym pudełeczku. Tak to mniej więcej wygląda. Klasa szczelności I P czterdzieści cztery. trzy lata gwarancji, jak podaje producent. Chociaż w to do końca nie wierzę, no ale dobra, niech tak będzie. Zobaczymy sobie, co tu mamy w pudełku. <clears throat> Mamy tak, reflektor. Dość takich nawet sporych rozmiarów. Tu jest, widzę, złącze z uszczelką, no ale nie wiem, po co ta uszczelka, skoro tutaj i tak będzie podłączony na stałe panel solarny. No i jest panelik. Kabla nie żałowali. Tutaj pisze, że jest pięć metrów kabla. Nie będziemy go mierzyli, czy się zgadza aż tak. Co my tu jeszcze mamy? Wsuwki i kołeczki do montażu na przykład na ścianie. Ale myślę, że ja to sobie zastosuję zwykłe wkręty. Albo wkręcę tymi kołeczkami samymi w drewno. I polska instrukcja obsługi. Naświetlacz solarny z czujnikiem ruchu i zmierzchu. Fajnie. To nic, zabierzemy się w takim razie za montaż. E, dobra, mamy tutaj w opakowaniu takie klipsy, wsuwki. Najpierw sobie zamontujemy mniej więcej tam, gdzie będziemy chcieli właśnie lampę i e, panel solarny. I później w to włożymy po prostu urządzenia i zobaczymy, jak to ustawić. Dobra, jedziemy z pierwszym elementem. Wykorzystamy sobie te śrubeczki, które były w oryginale, ale bez kołków, bo zwykłe wkręty czarne są za szerokie do tych otworów. Jakby to przykręcić. Może tutaj do ósemki krokwy. Ładnie. Raz.
Ok. A teraz sobie damy drugi. Może w tym miejscu. Tam dalej. Nie potrzeba nam aż tyle kabla, więc to będzie wystarczające. Dobra. Teraz idziemy po lampę i solar. Braciszku, przetrzymaj solar jak możesz. Mój prywatny kamerzysta dzisiaj. Ok, solar montujemy od góry. Ustawiamy go sobie tak, jakbyśmy chcieli, żeby nam świeciło. Myślę, że w tą stronę będzie ok. Dobra. I solar. Ok, u mnie w ciągu dnia najbardziej świeci słońce stamtąd, więc ustawimy go sobie mniej więcej, a może w tym kierunku. O, będzie ok, bardziej się go chyba nie da wygiąć. Troszkę ma tutaj mały zakres, ale myślę, że to wystarczy. W porządku. I zamontujemy sobie kabel. Z której strony była ta wtyczka? Tutaj. Cyk. Jest. No i dobra, zobaczmy, czy to w ogóle działa. Tutaj chodzi. Jest oczywiście za jasno, więc tutaj czujnik pewnie nie wykrywa. Po drugie, musi się to lekko podładować. Jak sobie zakryjemy. O, jednak czujnik. Dobra. Trzeba poczekać do zmierzchu i sprawdzimy, jak to działa po zmroku. Tak jeszcze szybciutko poza tematem. Mam do Was pytanie, czy taka tematyka by Was interesowała. Chodzi o e, różne urządzenia do e, na przykład podlewania lub po prostu do zastosowań e, ogrodniczych, ale które można sobie wydrukować na drukarce trzy D z konkretnego projektu. Tak jak tutaj mam na przykład taki zraszacz. Puszczę sobie, Michał.
Jak widać, działa. <laughs> Dobra, aż tutaj czuję, że mnie chrapie. To tak króciutko poza odcinkiem. Dajcie komentarz, czy chcielibyście takie odcinki. Ok, panel jest zamontowany. Myślę, że trzeba po prostu poczekać do zmroku, aż będzie można sprawdzić, jak to świeci, bo aktualnie po prostu czujnik zmierzchu nie pozwala uruchomić tej lampy. Jeśli chodzi o jakość wykonania, jest super. Myślę, że za te pieniądze naprawdę warto. No i słuchajcie, pożegnam się z wami już w tym miejscu, dopóki jest jasno. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i koniecznie kliknijcie dzwoneczek, wtedy zostaniecie poinformowani o każdym z moich nowych odcinków. Udostępniajcie filmik dalej, żeby pokazać innym, że jednak warto ten panel kupić. No i słuchajcie, poczekajcie chwileczkę, na sam koniec pokażę wam, jak to świeci. Trzymajcie się, cześć! Dobra, moi drodzy, jest już dość ciemno. Co prawda jeszcze jasne jest niebo, ale zobaczymy, z jakiej odległości się włączy i czy w ogóle się jeszcze przy takim świetle uruchomi. Dobra, idziemy, idziemy, tu nie łapie, tu nie łapie. O, jest. Włączyło się, ale może to też dlatego dopiero przy tej odległości, bo jest dość nisko opuszczona lampa, ale mi to w zupełności wystarcza. Fajnie to świeci. Także myślę, że warto. Podoba mi się. Trzymajcie się, cześć.